Trochę nas nie było, trochę piłki nie było, dokładnie całe dwa dni, które zapewne Wam się dłużyły tak samo jak nam, ale już wracamy i wracamy z przytupem, bo zaczynamy fazę pucharową Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mecz o jednej ósmej finału, dzisiaj dwie pary ze sobą zagrają. O osiemnastej mecz Szwajcaria Włochy, gdzie?
Oczywiście w Berlinie na stadionie Olympiastadion, a drugi mecz o godzinie dwudziestej pierwszej zmierzą się Duńczycy oraz gospodarze tego turnieju, czyli Niemcy, na stadionie w Dortmundzie.
To jest kanał Bramkostrzelni, Wy oglądacie Studio Euro i zapraszamy Was na omówienie dzisiejszych spotkań. Pierwsze dzisiejsze spotkanie na stadionie w Berlinie Olimpijskim, mecz Szwajcarii z Włochami. Oba zespoły zakończyły swój występ w fazie grupowej na miejscu drugim. Szwajcarzy w ostatnim meczu zremisowali z Niemcami jeden do jednego, Włosi zremisowali jeden do jednego z Chorwacją. Tutaj ta,
Po tej bramce takiej w ostatnich piętnastu sekundach spotkania.
która wyeliminowała Chorwatów z dalszego etapu turnieju. Tutaj ten taki dla wielu pewnie historyczny obrazek z, z takiego zasmuconego Luki Modricia, który trzyma tą statuetkę Man of the Match, ale no, ma świadomość, że odpadł w tym momencie ze swojego ostatniego turnieju. Ale to jest historia. My jesteśmy dzisiaj w takiej fazie, w której no niestety dziewięćdziesiąt albo sto dwadzieścia minut, albo rzuty karne rozstrzygną o tym, kto przejdzie dalej. No właśnie, kto przejdzie dalej?
Mierzą się ze sobą dwa zespoły, Szwajcaria i Włochy. Oba zespoły, co ciekawe, według analiz wszystkich tutaj eksperckich, takich komputerowych, matematycznych wyliczeń, wychodzi na to, że jest to jedyna para, w której ciężko jest stwierdzić takiego stuprocentowego faworyta, bo w innych jest to na po-, poziomie mniej więcej sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, natomiast tutaj stosunek procentowy do awansu jest pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu, czyli wydaje się, że jest to jeden z takich bardziej wyrównanych spotkań. I tak też się myślę, że może ten mecz wyglądać, dlatego że Włosi nie są jacyś mocni na tym turnieju, a Szwajcarzy też mają swoje mankamenty w tym turnieju.
No nie, póki co
I tak, tak jak właśnie tutaj komputer jest, jemu ciężej sta-, wskazać ka-, faworyta, oczywiście tu postawił na Włochów, tak, y, myślę, że i również ludziom będzie trochę ciężej, y, stawiać na tego faworyta, aczkolwiek prawdopodobnie większość osób decydować się będzie na postawienie na Italię. Italię, która tutaj, y, no, ma przede wszystkim większą jakość na boisku, jeśli chodzi o piłkarzy. Warto zwrócić uwagę na Riccardo Calafioriego. Nie wiem, czy ty zauważyłeś, Bartek, ale on mi trochę przypomina takiego młodego Nestę i Maldiniego, jak on wygląda. Przynajmniej tak ostatnio nawet widziałem w internecie różne zdjęcia z młodości Fabio Cannavaro, właśnie Nesty, Maldiniego. No to identycznie wyglądający Calafiori troszeczkę przypomina na nasze te lata, kiedy myśmy oglądali te nasze pierwsze...
początki naszej piłki, gdzie ci weterani po prostu występowali na boiskach światowych i wyznaczali ten trend w piłce nożnej.
Tak, dokładnie.
Patryk mówi o wyrównanym składzie obu zespołów. Ciężko wytypować tutaj zwycięzcę. Ja się zgodzę, ale też zauważcie na te ostatnie mecze, że Włochom trochę nie szło. W fazie grupowej z kolei Szwajcaria pokazała z ciężkim przeciwnikiem, jakim byli Niemcy, że też nie da sobie w kaszę dmuchać. No i patrząc na tutaj spotkania tych obu drużyn, tutaj mamy przecież e, chociażby poprzednie Euro, no tam w grupie A Włochy wygrały zdecydowanie trzy do zera ze Szwajcarami, ale już w kwalifikacjach do Mistrzostw Świata dwa razy padł remis do Mistrzostw Świata w Katarze jeden jeden i zero zero. Także to pokazuje, że oba zespoły są waleczne, wyrównane, prezentują bardzo dobrą jakość. No mamy też tutaj, szczególnie wśród Szwajcarów, dużo takich zawodników doświadczonych, którzy mogą
No bo wybijają się na indywidualność po prostu taką.
Tak, tak, tak. Mogą dać tutaj taki końcową kropkę nad i, że przechylić szalę zwycięstwa na korzyść Szwajcarów. Pamiętajmy też, że no Szwajcarzy zawsze byli tą wyrównaną ekipą. Nam w dwa tysiące szesnastym roku udało się w starciu z nimi przejść.
W ogóle y, Szwajcaria jest takim Meksykiem trochę y, mistrzostw Europy. A dlaczego?
Tak.
No bo Meksyk jest taką drużyną, która od lat siedemdziesiątych nie jest w stanie wy, wywalczyć czegoś powyżej jednej ósmej. Raz się to Szwajcarom udało, właśnie na poprzednim Euro, gdzie sensacyjnie wówczas wyrzucili reprezentację Francji, wtedy tam y, bodajże po rzutach karnych, jeżeli się nie mylę, y, Szwajcarzy wyrzucili y, Obro- mistrz, wicemistrzów świata wówczas, znaczy nie, przyszłych wicemistrzów świata, mistrzów świata wtedy wówczas i no to była duża sensacja i to był ich historyczny wyczyn.
Tak. Tak, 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 tak.
Czy jest, czy są oni w stanie to do, jeszcze raz do tego dojść? Pewnie tak, no bo mimo wszystko jednak patrząc na to, że grają z Włochami, a przypomnę, że swojego przeciwnika, kto dzisiaj wygra ten spotkanie, pozna jutro, też po, po osiemnastej, dlatego że ich bezpośredni rywal bodajże gra właśnie o tej godzinie. Także no, jesteśmy ciekawi, jak to y, będzie wyglądać. W ogóle taka mała dygresja na szybko jeszcze do, dotycząca w ogóle tej drabinki, tego spotkania. Akurat Włosi są w tej lewej stronie drabinki, która się wydaje dużo, dużo mocniejsza. Tam naprawdę są takie reprezentacje, które no, można byłoby spokojnie wskazywać na ewentualnych mistrzów, mistrzów Europy.
No przecież, przecież mamy tutaj w tych jednych ósmych też taki jeden hitowy mecz, który mógłby być finałem, więc o tym powiem oczywiście kiedy indziej, ale
Dokładnie, dokładnie. Tak, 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 tak. Aczkolwiek no, jeżeli będą awansować faworyci, no to szykują nam się pierwszy raz w historii od bardzo dawna bardzo mocne ćwierćfinały. Przynajmniej tak to wygląda z tych rozstawień w tabeli. No, ja osobiście stawiam na Włochy. Myślę, że drużyna turniejowa jest w stanie wymęczyć to spotkanie, ale awansować.
No ja tutaj
Aczkolwiek ja nie, ja Szwajcarów nie wykluczam i y, akurat ich gra mi się dosyć bardzo dobrze podoba w tym turnieju i, i myślę, że
myślę, że w regulaminowym czasie gry się rozstrzygnie, czy będzie potrzebna dogrywka.
y, wydaje mi się, że chyba raczej bliżej będzie dogrywki, ale że nie będzie rzutów karnych. Tak podejrzewam.
No, dowiemy się jeszcze dziś. W każdym razie szykują nam się duże emocje. Tutaj też jak Patryk Włosi. Powiem Wam, że pierwsze takie Mistrzostwa Świata, dwa tysiące szósty rok, też Niemcy. To też Włochom kibicowałem tamten finał. Słynna główka yy, Zidana na Materazzim, tak jest, także, także tak to wygląda.
Zidane.
No dobrze, no tutaj wiemy, że Włosi, a za chwilę kolejna para jednej ósmej. Dzisiaj na Euro można powiedzieć dzień niemiecki.
Tak, dokładnie.
Jedna niemieckojęzyczna drużyna grała, teraz kolejna Niemców. Niemcy z Duńczykami, Duńczycy no też wspólną granicę mają, także można powiedzieć mecz taki sąsiadów, tak jest, ale nie towarzyski, bo gra toczy się o wejście do ćwierćfinału tutaj na stadionie dobrze znanemu Patrykowi.
Sąsiadów. Tak, na stadionie w Dortmundzie ten, te spotkanie o godzinie dwudziestej pierwszej i to Duńczycy są jego gospodarze, Niemcy grają jako goście. No i właśnie, wydaje się, przynajmniej ja tak zauważyłem po tym turnieju, że Niemcom ta drabinka turniejowa idzie tak naprawdę coraz wyżej. Ten level, jeśli chodzi o poziom, coraz tak, bo Szkocja słaba, słaba, potem Węgrzy troszeczkę lepsi od Szkotów, bo to było widać w tym spotkaniu, w którym wygrali Niemcy dwa do zera.
Trudniejszy mecze, tak. Zaczęli z jakiego ze Szkocją?
Potem właśnie przyszedł ten prawdziwy, trudny ten przeciwnik, czyli Szwajcaria, zremisowany też w takich dramatycznych okolicznościach, bo w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie strzelili Niemcy na jeden do jednego.
Szwajcaria.
No i właśnie dzisiaj kolejny zespół Duńczycy, Duńczycy, którzy no, wyszli z grupy z drugiego miejsca z trzema punktami, wyprzedzając tylko Słowenię i Serbię. I właśnie y, dlaczego uważamy, że on jest dużo mocniejszy od y, Szwajcarów? No bo po pierwsze, Duńczycy z poprzedniego Euro zagrali y, bardzo dobry turniej.
Tak.
Tam wówczas Anglicy ich ostatecznie wyeliminowali, przegrali z nimi jeden do dwóch.
I to też po dogrywce.
Tak, i to też tak po niesłusznym wtedy rzucie karnym, tam nie powinno go być tak oficjalnie, a jednak został podyktowany, ale to już jest historia. No w każdym razie tutaj Duńczycy mierzą się chyba z najgorszym zespołem, jaki mogą teraz natrafić na ten moment, czyli z Niemcami, którzy prą do tego tytułu aż, aż leci.
Z jednej strony tak, ale mówisz najgorszy zespół, to ja tylko powiem, że według portalu SofaScore najgorszym bramkarzem fazy grupowej był Manuel Neuer.
A to ciekawe. Może dlatego, że miał mało pracy.
Pewnie tak dlatego.
Być może. I, i, a jak już miał, no to...
Znaczy miał parę sytuacji naprawdę takich wybronił.
Ale tylko w ramach ciekawostek ci powiem właśnie, że on, a od nas Frankowski bodajże został do tej drużyny najgorszej fazy grupowej wybrany, także <laughs> to taka ciekawostka.
Na przykład w meczu z Węgrami widziałem, pamiętam. Nie, to tak dziwna jakaś taka sytuacja. Tym bardziej, że oni wyszli z pierwszego miejsca, no to trochę takie głupie, głupie bramkarza winić, nie wiem, za bramkę samobójczą, czy za tą bramkę y, Ndoye strzeloną, też nie rozumiem.
E... No ale widzisz, no. Prawda? Jeżeli tak, jeżeli chodzi o spotkania obu zespołów, no tutaj mecze towarzyskie, dwa razy remisy, no i na Euro poprzednim Niemcy w fazie grupowej byli lepsi, wygrali dwa do jednego nad Duńczykami, także tak to wygląda. Ale to jest historia, Niemcy, tak jak Patryk powiedział, z pierwszego miejsca, Duńczycy z drugiego w grupie z Anglią. Tam w ogóle przecież yy, grupa dość wyrównana była.
No, żeby nie powiedzieć, że nudna, bo naprawdę nie była ciekawa.
<laughs>
No w każdym razie, no jeśli chodzi o Niemcy, no to mają teraz szansę właśnie y, udowodnić swoją wielkość na tym turnieju.
No ja czekam na to, ja czekam na Brazylię dwa tysiące czternaście.
Ja powiem szczerze, że y, chciałbym, żeby Niemcy awansowali, dlatego że później w tym ćwierćfinale mogą się spotkać, no właśnie, z kim? O tym powiemy wam jutro, bo to jutro ten mecz, który może wyłonić nam tutaj przeciwników Niemców, a może być bardzo to być takie meczycho, meczycho przez duże M, ale to dopiero jutro, już tak anonsujemy.
Będziemy czekać.
Większość z was wie oczywiście, o kogo nam chodzi, ale, ale to zostawiamy sobie na jutro. W każdym razie no, liczymy się z tym, że Niemcy mm, mogą tutaj y, pokonać Duńczyków, aczkolwiek wydaje mi się, że Duńczycy tak łatwo y, nie oddadzą spotkania Niemcom. Podejrzewam, że Duńczycy zagrają troszeczkę podobnie i odważnie jak w meczu z Anglią. Na ile oczywiście wtedy Anglia była słaba, to to już jest inna perspektywa, ale widać, że Szwajcarzy to pokazali, że Niemców da się pokonać i jak się na nich usiądzie, co pokazali również Węgrzy w pierwszych tak piętnastu minutach, to również da się ich zdominować na boisku, więc jeżeli taką taktykę przyjmą tutaj reprezentanci Hjulmanda, no to jest, jest tu też duża szansa.
Uważam, uważam, że przyjmą. Uważam, że przyjmą, no tutaj nie ma, znaczy wiadomo, że faworyt jest zawsze, są nim gospodarze, ale nie ma tak zdecydowanego, tak samo jak w poprzednim meczu i wcale się, choć przewidujemy prawdopodobnie Patryk też, że Niemcy zwyciężą, to wcale się nie zdziwimy, jeżeli będzie na odwrót.
No tak, wiemy, że tutaj Nagelsmann jako ten najm- jeden z najmłodszych trenerów obok Domenico Tedesco z reprezentacji Belgii, no to on słynie, co ciekawe, z takiego dosyć konserwatywnego podejścia, jeśli chodzi o skład, i on już deklarował niejednokrotnie, że on będzie wystawiał tych piłkarzy, których wystawiać ma chęć. A to jest też ciekawe, bo on to bierze z swojej innej drużyny, czyli koszykarskiej, która zdobyła Mistrzostwo Świata jeszcze niedawno w koszykówce, i on po prostu w rozmowie z tamtym trenerem powiedział, że to jest najlepszy taki sposób, żeby Wybrać piłkarzy, którzy będą grać i dać takim piłkarzom rezerwowym informację, że oni są tymi rezerwowymi, żeby w każdym momencie mogli wejść na to boisko i zmienić losy spotkania. I to widać między innymi po postawie Leroya Sané, nie Sané, tego przypominam, Sané, Füllkruga, Füllkruga, to widać od razu, że to są piłkarze, którzy są rezerwowi, ale znają swoje miejsce i wiedzą, że w odpowiednim czasie wchodzą i robią swoją robotę.
No ale to... Ja to słuchaj, czekam, aż Thomas Müller zrobi swoją robotę.
No na razie zagrał tylko na chwilę w meczu ze Szkocją, ale tam był dlatego, że ten, ale aczkolwiek jeżeli na przykład dojdzie do dogrywki, no to niewykluczone, że właśnie Thomas Müller jako ten doświadczony piłkarz, który potrafi strzelać rzuty karne i potrafi się odnaleźć na boisku i wciąż ma tą ikrę, no to myślę, że się...
No wiadomo, że nie jest to pierwszy wybór trenera. No on ma... On ma w swoim C V wielkie turnieje, duże doświadczenie, także na pewno.
No a Niemcy mają kim postraszyć Duńczyków, bo przecież i Toni Kroos jest w formie i widać, że Kai Havertz jest w formie i Florian Wirtz i Jamal Musiala są w formie.
No, Musiala trochę czaruje.
Neuer też jest moim zdaniem w formie, przynajmniej na tej takiej turniejowej, to już takie, taka dygresja, a, a aczkolwiek no, wydaje mi się, że tutaj się raczej to w karnych nie zakończy. Spodziewam się raczej wyniku dwa zero, może dwa jeden, coś takiego na pewno. Na pewno Niemcy wygrają moim zdaniem.
No też tutaj, też tutaj zakładam to tak, zakładam tak jak Patryk.
Skromnie, ale wygrają.
No cóż, w tym odcinku to tyle. Dziękujemy Wam serdecznie za uwagę. Zapraszamy do komentowania, subskrybowania kanału, odwiedzania naszych mediów społecznościowych. Znajdziecie nas na Instagramie, TikToku i Xie, dawnym Twitterze.
Dokładnie tak. Przypominamy, że piętnastego lipca będzie nasze podsumowanie Mistrzostw Europy. To będzie, będzie nasza taka na świeżo, żeby nie czekać zbyt długo, bo to wiecie, jak ludzie czekają zbyt długo, to mają inne przemyślenia. My chcemy to na świeżo, oglądając turniej, pewne rzeczy podsumować, tak.
Żeby ta klamra zamykająca ten turniej miała jeszcze coś wspólnego z Euro, tak? Taki ostatni akcent.
Ale to premiera w poniedziałek po finale, także już teraz serdecznie Was zapraszamy.
Za dwa tygodnie.
A za dzisiaj Wam dziękujemy, życzymy Wam udanych spotkań fazy pucharowej, bo pamiętajcie, że faza pucharowa to jest te, to są te prawdziwe emocje, jeśli te związane właśnie z turniejem.
Ale niestety krótsze niż faza grupowa, dlatego cieszcie się każdym meczem, w miarę możliwości oglądajcie, bo Euro jest tylko co cztery lata i nasze studio też.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.